Aktualny quiz wiedzy o grafie. 4 godziny temu. Przez co graf umarł? Na najnowszym sezonie UHC. Czynnik ułatwiający grę jego przeciwnik. Co? Są dwie poprawne odpowiedzi. Ender Perła i Tobiasz. No własna głupota też w sumie. To z Tobiaszem walczyłem i Ender Perłę rzuciłem i serwer zalagował, więc jabłka nie zjadłem. Ender Perła. Ender Perła własna głupota. No. Nazywa się serwer Discord Grafa. Czajnikolandia czy Czajniki? W sensie Polyglot Hub też jest moim serwerem, zapraszam. Czajnikolandia, bo czajniki na Discordzie. No. Polyglot jest kanału Niedzielny Takt, bo to nie jest to ja, masz rację. Progu sponsorów, jak się one nazywają? Trzy. Baron Hrabia Marquis. Marie-Joseph de Lafayette. Maria w sensie, że on Maria Witą jest, że ma imię Maria. Jak nazywa autorski serwer, na który <laughs> autorski? Strumykowo. Na kwadratowym incydencie też grałem, ale Strumykowo chyba chodzi. Z kim Graf komentował turniej szachowy widzów? Dawid Czerw. I z Zebo.pl. Ale z Dawidem Czerwem głównie. William Davies Evans. Szanuję. <laughs> Janusz Korwin-Mikke, Jan Krzysztof Duda. Jak się nazywa ulubiony Gambit Grafa? W sensie na zdjęciu jest Evans Gambit, czat. To jest Gambit Evansa na zdjęciu. Czyli partia włoska i wychodzicie B, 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 B4. Jakieś mam 30 dni burza. No, naucz się kilka po kolei po prostu, to ci wszystko przychodzi. Naucz się jakiś mnemonik, jakiejś fajnych strategii. No, ale no, bardzo lubię Evans Gambita, ale jeżeli chodzi o granie, to rzadko go gram. Englund Gambit to jest Byniu D4 E5, Gambit Słonia, Elephant Gambit, nie pamiętam jak wygląda. Gambit Evansa to jest. Jak rzeczy pojawiały się na kanale Grafa w ramach kontentu geograficznego? Geograf, haha. Tak. No, stolica świata na ślepo muszę się nauczyć czas. Czy nazywanie Grafa gofrem jest odpowiednie? You just posted cringe. Jak język grafu tożsamy ze znanym bohaterem CJ? Śląski, kaszubski. W sensie było tłumaczenie GTA na śląski, ale chyba co kuźwa jest odpowiednio. Nie no, śląski albo polski. Śląski. Mam nadzieję, było strasznie trudne, nie wiedziałem, o co ci chodzi. O co nie powinieneś pytać Grafa? To jest zajebisty fanart. Bardzo go lubię. Nie, możecie pytać o to, co lubi jeść? No, możecie pytać, co lubię jeść. Graf kiedy UHC. Nie powinno się pytać Graf kiedy UHC. Jak Graf ma na imię? No Graf, no. No Graf mam na imię. Nie wolno. Arcymistrz YouTube'a. Na Discordzie są rangi. Super. Dałbym superkę.